W bezradne godziny rąk opadłych, jak wskazówki na 5:30 zegara, w którym zamarzł czas, a łzy odmrozić go nie mogą, w godziny głuche, ślepe, nabrzmiałe od rop pod strupami niedoleczonych ran, uwięzłym w gardle skowytem zniewolone. Szukam demiurga, który mi poszarpaną linię życia zaceruje. Szczątki rozbitej równowagi z chaosu ku spokojnym brzegom na zachód życia wyprowadzi. Kroplą nadziei ożywi zastygły czas.